Tomek poprosił mnie, żebym razem z nim przygotowała to dzisiejsze nauczanie. Ja się zgodziłam, jestem. Choć w ogóle nie czuję się osobą odpowiednią na tym miejscu, bo to, o czym chcę mówić, no nie do końca spina się z moim życiem, z tym, z tym jakie ono jest. Ale widzę, że Pan Bóg gdzieś dotyka tych sfer, o których chcę, chcę mówić i, i gdzieś z wielu stron mi, mi je ukazuje. I, i nie chcę i nie będę tutaj mówić o jakichś wzniosłych i wielkich rzeczach. Chcę powiedzieć o takich rzeczach oczywistych, które na pewno wiecie, znacie i są wam bliskie, ale gdzieś one dotykają mojego serca i chcę się z nimi jeszcze raz z wami podzielić. Myślę, że też warto sobie przypomnieć takie oczywiste rzeczy, bo dla moich dzieci jest oczywiste to, że mają myć zęby i przypominam im o tym codziennie, a gdy wychodzę z domu, już o tym zapominają, więc może warto sobie przypomnieć takie rzeczy oczywiste. Hmm. E, więc zacznijmy od Ewangelii Świętego Jana, od piętnastego rozdziału i na nim chciałabym oprzeć to dzisiejsze moje mówienie. Jest to dość długi fragment, ale pozwólcie, że wam go przeczytam. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Twar, twa, trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowo moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego.
Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Chciałabym zacząć od końca, a może i od początku. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Dla mnie jest to niesamowite, że to nie ja musiałam coś zrobić. Nie ja musiałam coś udowodnić, nie musiałam jakoś zabłysnąć specjalnie, nie musiałam wykonać jakiejś niesamowitej czynności, żeby Pan Bóg mnie wybrał. Żeby Pan Bóg mnie dostrzegł, żeby Pan Bóg we mnie uwierzył, żeby Pan Bóg mi zaufał i powierzył mi swoją misję, żeby powierzył mi doświadczenie o Nim. Bo gdybyśmy tak patrzyli po ludzku, gdybyśmy tak oceniali siebie nawzajem, że czy jakby takie jest patrzenie, co nie? Żeby ktoś cię docenił, ktoś cię zauważył, to musisz coś zrobić, to musisz, musisz udowodnić, jakoś musisz się postarać. A u Pana Boga tak nie trzeba, bo gdyby Pan Bóg patrzył takimi kategoriami jak my, to gdyby popatrzył na ludzi, to by stwierdził, co za banda nieudaczników. No nic im nie wychodzi, cały czas popełniają te same błędy. Ja im mówię, że ma być tak i tak, a oni robią inaczej. A u Pana Boga tak nie ma. U Pana Boga jesteś kimś wyjątkowym, jesteś, y, jesteś niesamowity w tym, że po prostu jesteś. Y, I Pan Bóg właśnie ciebie wybrał, pierwszego, wybrał mnie. Ja nie musiałam nic zrobić. Mm. I, i On wiedział to, że wybierając mnie, że, że ja jestem w stanie iść i, i doświadczać Jego miłości, że On y, też nie chce być kimś wyższym ode mnie. On w tym wybieraniu mnie chce być na równo ze mną, bo już nie nazywa mnie sługą, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan, ale nazywa was, nazywam was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co, już, co usłyszałem od Ojca mego. Przed nami On nic nie zakrywa, On jest otwarty, On jest tą otwartą księgą, którą chce nam objawiać, chce nam pokazywać. I, i jak sobie tak o tym myślę, że On tak mnie wybiera, On tak, On tak mnie kocha swoją tą nieograniczoną miłością. I On tak idzie i przechadza się po tej, po tej swojej winnicy i mnie zasadza. I, i robi to z ogromną miłością. Ja jakby teraz zaczyna się sezon wiosenny, można sadzić kwiatki, pielęgnować ogród. I dla mnie to jest niesamowite, jak ja idę i sobie coś wsadzam i, I cieszę się z tego, jak to rośnie i robię to z taką miłością. <laughs> Może, może za bardzo to jest górnolotne powiedziane, ale jakby cieszę się z tego, że mogę to zrobić. I sobie tak myślę, że, że Pan Bóg z taką, z taką radością i z taką, z taką właśnie miłością podchodzi do każdego człowieka, że On go chce zasadzić w tej swojej winnicy i czekać, aż on zacznie przynosić te owoce, te owoce miłości. Nie spisuje nas na straty, nie spisuje nas na... Jakby, no nie czeka na nasze osiągnięcia. On po prostu od początku w nas wierzy i nam ufa. Mój Dominik tak ma, że jak, jak ja wyrzucam jakieś drzewko, jakiś krzaczek, który jest połamany, ja mówię, nie, no z tego już nic nie będzie, to, to, już, to już jest do wywalenia. Dominik mówi, nie, daj, wiesz co, ja to posadzę jeszcze tutaj, może dajmy mu jeszcze rok, w przyszłym roku na pewno jeszcze coś z tego będzie. Tak sobie właśnie, tak to sobie wyobrażam, że Pan Bóg nie, nie spisuje nas na takie straty, że, że On wierzy w nas, że, że my damy radę, że, że, że będziemy owocować. Bo tak jak w liście do Efezjan jest napisane, jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych, do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Abyśmy pełnili te dobre czyny, abyśmy owocowali. I Jan Paweł drugi w swojej encyklice mówi, że przynoszenie owocu jest podstawowym wymogiem chrześcijanina w Kościele. Jest naszym podstawowym wymogiem, aby przywosić, przynosić owoc. I gdy już jesteśmy zasadzeni w tej winnicy, gdy, gdy jesteśmy połączeni tym, tym krzewem z Jezusem, z Bogiem, kiedy, kiedy mamy to połączenie, to co robić, żeby owocować, żeby op- nasze było obfite to owocowanie? Myślę, że odpowiedź jest, jest bardzo prosta, a może i bardzo trudna. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Trwajcie we mnie. Magda na początku adoracji śpiewała taką piosenkę, Gdzie mam Ciebie szukać, Jezu? Tak chyba tam było na początku w tych... Jeszcze raz? Okej. <laughs> Okay. Ale tak o to chodzi, tak? Gdzie mam Ciebie szukać, Jezu? Bo żeby trwać w tej latorośli, musimy znaleźć tą relację. I odpowiedź jest prosta. Tu, tu szukaj Jezusa, tu Go poznasz. Tu zobaczysz, kim jest Duch Święty, tu, tu poznasz swojego Boga, tu poznasz siebie, poznasz swoją tożsamość. Tu poznasz, czym jest miłość.
Bo jeżeli nie będziesz trwać w Nim, jeżeli nie będziesz trwał z Nim w takiej prawdziwej relacji, jeżeli nie będziesz chciał Go poznawać, nie czytać po to, żeby odhaczyć kolejne zobowiązanie z dnia dzisiejszego, żeby odhaczyć to, że przeczytałem czytania, nie po to, żeby móc potem z kimś na argumenty mówić, a w tej Ewangelii jest tak, a tam powiedziano tak i tak. Nie po to. Po to, żeby nawiązać żywą i prawdziwą relację, żeby poznawać, kim jest Jezus. Jeżeli poznasz to, kim jest Jezus, kiedy nawiążesz z Nim tą prawdziwą relację, jeżeli poświęcisz ten czas na tą intymność z Nim, dowiesz się, kim jesteś ty, dowiesz się, kim jest twoja tożsamość, odnajdziesz ją, ale przede wszystkim odnajdziesz swoją miłość. Miłość, która jest w Bogu, która jest w Jezusie. Mhm. Bo bez tej miłości tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przynosić owocu. Może nam się czasem wydawać, że, że ten owoc jest, tylko, tylko czym on jest kierowany, czym są kierowane te twoje czyny, te twoje gesty, to, że choćby nawet przychodzisz i pomagasz na spotkaniach, to, że gotujesz obiady, to, że sprzątasz skarpetki. Czym się kierujesz? Jeżeli kierujesz się miłością do swoich bliźnich, okej, tak jak brat mówił, jeżeli to wszystko dalej jest w tych, w tych ramkach miłości, to idź za tym, jak najbardziej w tym trwaj. Ale jeżeli kieruje two, tobą lenistwo, jeżeli <laughs> kieruje tobą pycha, jeżeli kieruje tylko tobą chęć e, tego, żeby ktoś cię docenił, że jesteś, że coś zrobiłeś, że wyszło ci fajnie, to wracaj do tej miłości, która jest tu. Bo tylko dzięki tej miłości, dzięki tej obecności i tylko dzięki temu możemy przynosić owoc. Święty Piotr pisze tak: tak samo boska Jego moc udzieliła nam tego wszystkiego, co odnosi się do życia i pobożności, przez poznanie tego, który powołał nas swoją chwałą i doskonałością. Przez nie zostały nam udzielone drogocenne i największe obietnice, abyście się dzięki nim stali uczestnikami boskiej natury. Skoro wytrwali, wyrwaliście się z zepsucia wywołanego na świecie żądzą, dlatego też właśnie, dołożywszy całej pilności, dodajcie do wiary waszej cnotę, do cnoty poznanie, do poznania powściągliwość, do powściągliwości cierpliwość, do cierpliwości pobożność, do pobożności przyjaźń braterską, do przyjaźni braterskiej zaś miłość. Gdy bowiem będziecie je mieli, to w obfitości nie pozostaną was one bezczynnymi ani bezowocnymi w poznawaniu Pana naszego.
Na końcu jest zaś miłość. Bo czym będzie cnota, jeżeli nie będzie miłości, będzie tylko jakimś, jakąś regułą, jakimiś czynnościami, które chcemy wykonać. Czym będzie ta powściągliwość, jeżeli nie będzie w niej miłości, jeżeli z miłości nie będziemy chcieli komuś zrobić, powiedzieć czegoś, tylko z takiej, z takiej jakiejś swojej wewnętrznego niechcenia, będzie tylko taką frustracją, żeby czemuś komuś nie powiedzieć. Czym będzie ta przyjaźń braterska, jeżeli tak naprawdę nie będzie nami kierowała miłość? To wszystko jest piękne, ale jeżeli nie ma w tym miłości, to to wszystko jest tylko taką ułudą, jest tylko taką, takim udawaniem, yy, taką naszą frustracją, tak mi się wydaje, bo jeżeli robimy coś tylko dlatego, że jest coś naszym obowiązkiem, yy, to po pewnym czasie to, to nas męczy, to nie przynosi nam radości, to nie przynosi żadnego owocu, to wręcz przynosi to odwrotny skutek tego wszystkiego. Miłość jest podstawą, a żeby, żeby patrzeć z miłością na drugiego człowieka, musimy poznać Boga. To jest, to jest taki krąg zamknięty. Jeżeli nie będzie w nas miłości, nie będzie Boga. Jeżeli nie będzie Boga, nie będzie miłości. I tak sobie jeszcze myślę, że żeby obficie owocować, to drzewa trzeba przycinać. Teraz był czas przycinania grusz, jabłoni, wiecie, w ogrodzie dużo roboty. I, i mamy taką gruszę, która, która miała pełno gałęzi i która była piękna, bo miała ich dużo i na jesień, na zeszłym latem była piękna, bo była bardzo u liści, miała dużo liści. Natomiast żeby miała dużo owoców, to trzeba było przyciąć niektóre gałęzie, takie wilki, które są długie i nie dają tych owoców. Zabierają tylko liście i zabierają, zabierają te wszystkie potrzebne soki. Żeby owocować, musimy być przycinani. Musimy, musimy też z czegoś rezygnować, bo, bo to dawanie siebie innym y, też jest pewnym kosztem, bo jeżeli y, choćby tutaj we wspólnocie, tak, przychodzisz i jakoś posługujesz, czymś świadczysz, to musisz zrezygnować z tego, że jesteś w domu. Jeżeli y, chcesz, y, nie wiem, zrobić coś, coś w domu, to musisz też zrezygnować z jakiejś relacji chwilowej przynajmniej, z zabawy z dziećmi. Te wszystkie nasze, nasze czyny też są jakby okraszone pewnym, pewnym poświęceniem. Jeżeli to poświęcenie nie wypływa z miłości, to jest frustracją. Jakby wracamy do tego samego. A jeżeli ono nie wypływa z miłości, to znaczy, że nie doświadczyłeś jeszcze prawdziwej miłości i nie poznałeś do końca może Pana Boga. Może ta twoja relacja jest jeszcze taka powierzchowna. Może nie chcesz go za bardzo poznać, może właśnie nie chcesz zrezygnować z tego, że siedzisz przed telewizorem, a, a nie weźmiesz Pisma Świętego. Nie wiem, to są takie myśli, które są w mojej głowie, bo wiem, że mi często jest ciężko wziąć, wziąć pismo i się pomodlić, poczytać i nawiązać tą relację z Panem Bogiem, a, a wolę gdzieś posiedzieć i porobić nic. Hmm. Miałam taki, taki czas, gdzie jeździłam do pracy, miałam pół godziny dla siebie i się wtedy starałam jakoś modlić, nie wiem, różańcem albo słuchać jakiejś, jakichś piosenek i gdzieś później usłyszałam jakąś katechezę, konferencję jakiegoś księdza, który mówi, że, że relacja z Panem Bogiem to musi być takie konkretne piętnaście minut choćby, tak? Te minimum piętnaście minut, żeby przeznaczyć sobie z Nim. I sobie myślałam, no nie, no to jakby on zaznaczył, że to nie może być w samochodzie, że to musisz poświęcić swój czas na to, konkretny swój czas, żeby z czegoś zrezygnować. No i stwierdziłam, że w takim razie dobrze, to ja nie muszę, nie mogę się modlić w tym samochodzie, no bo to nie jest specjalnie poświęcony czas dla Pana Boga. No to nie, no to, to nie, to muszę zacząć to wyznaczyć to sobie w innym czasie. I, i zaczęło mnie to strasznie frustrować, bo nie znajdowałam tego czasu i, i nie potrafiłam jakoś zaplanować swojego dnia, żeby znaleźć ten czas dla, dla te piętnaście minut takie dla Pana Boga konkretnie. I sobie teraz myślę z perspektywy czasu, że to było bardzo głupie i bez sensu, bo, bo przebywać w obecności Pana Boga można cały czas, bo mieć z Nim relację nie musisz mieć tylko przez te piętnaście konkretne minut, kiedy, kiedy akurat wtedy siądziesz i będziesz na sam z Nim gdzieś, że, że tą relację z Panem Bogiem można mieć w każdym momencie, wtedy kiedy bierzesz skarpetki, kiedy robisz obiad, kiedy rozstawiasz krzesełka albo sprzęt, że, hmm, że ta relacja z Panem Bogiem może być ciągła. Bo czasem nie trzeba robić wiele, bo, bo czasem może wystarczy twoja obecność i, i ta obecność będzie niesamowitym, niesamowitym owocem dla innych. I te wszystkie dary, których Pan Bóg nam udziela, te wszystkie zdolności, których nam daje, one będą niczym, jeżeli nie będą wypływać z miłości. Jeżeli nie będziemy się nimi dzielić, to one pozostaną pięknymi darami i, tym, i to wszystko. Tak sobie dzisiaj myślałam, tutaj brat przyniósł przed spotkaniem chleb i go kroił, smarował masełkiem, bardzo pyszny. I, i ten chleb jest piękny, pięknie pachnie, ma super kształt, ale jeżeli się go nie pokroi i nie zostanie podzielony między nas, to on będzie tylko tym chlebem. I, i możemy sobie na niego popatrzeć, ale chodzi o to, żebyś się dzielił, żebyś dawał owoc, owoc miłości drugiemu człowiekowi.
I jak przygotowywałam tą katechezę, to, to miałam jeszcze takie, taki obraz, powiedzmy, że płynie sobie piękna rzeka, taka, taka rześka, taka bystra, taka orzeźwiająca i koło niej rośnie drzewo i ono jest piękne i ma piękne owoce, ale jest samo i ono pozostanie samo, jeżeli nie podzieli się swoimi owocami, jeżeli te owoce nie spadną, te ziarenka nie zaczną kiełkować, jeżeli nie pozwoli i nie pokaże tym swoim ziarnom, jak piękna jest ta rzeka, jeżeli ono nie pozwoli i nie obumrze w pewien sposób, to pozostanie samotne i inni nie doświadczą, inne drzewa nawet nie będą miały możliwości, żeby wyrosnąć nad tą rzeką. Jeżeli my nie będziemy się dzielić i nie będziemy chcieli okazywać tej miłości, którą daje nam Pan Bóg, którą dał nam za darmo, jeżeli nie będziemy chcieli dalej być, nie będziemy chcieli dawa- dalej rozdawać tego owocu miłości Boga, to pozostaniemy takim samotnym drzewem, które tak naprawdę nie będzie szczęśliwe, będzie dalej samotne. W jedenastym wersecie czytamy: To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Aby radość wasza była pełna, aby to, co czynicie, było waszą radością. Żeby nie było waszym obowiązkiem, tylko żeby było waszą radością. I tak naprawdę po co właśnie to wszystko? Po to, żeby, żebyśmy my byli szczęśliwi, żebyśmy osiągali radość, żebyśmy nie byli sfrustrowanymi ludźmi, ale przede wszystkim to jest po to, po to mamy przynosić owoc, po to mamy trwać w Bogu, po to mamy dzielić się tą Jego miłością i po to mamy przekazywać dalej to Jego królestwo, świadczyć o Jego królestwie właśnie po to. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Ojciec mój przez to dozna chwały, aby chwała Boża się objawiła tutaj, aby ludzie poznali, że, że niesiesz ze sobą Chrystusa, że ten owoc, który chcesz rozdawać, nie jest z ciebie, tylko jest z Boga. Żeby ten owoc świadczył o Bogu, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby chwała Boża objawiła się tutaj. Boga chwała, Boże Królestwo, nie twoje królestwo super sprzątania, nie twoje królestwo super grania, nie twoje królestwo super przygotowywania wszystkiego, tylko żeby objawiło się Boże Królestwo. Boże Królestwo, które jest pełne miłości. I to jest To jest proces. Trwajcie we mnie. Jezus nie mówi tutaj, przyjdźcie, przeczytajcie i bądźcie przede mną przez chwilę, tylko trwajcie we mnie. Trwajcie we mnie, jak jedziecie samochodem, jak sprzątacie, jak jesteście na spotkaniu, jak śpicie, jak jesteście w pracy. Trwajcie we mnie. To ma być cały czas proces, to ma być coś stałego, a nie coś chwilowego. I myślę, że też nie chodzi o to, żeby, żeby kopiować i naśladować innych, że to ma być twoja indywidualna relacja z Bogiem, to ma być twoja, twoja przyjaźń z Nim, twoja więź. I to, co u innych się sprawdza, to nie musi koniecznie sprawdzić się u ciebie. Może ty potrzebujesz innego rodzaju relacji, bo, bo Pan Bóg ma tą samą miłość do wszystkich, ale w inny sposób podchodzi do każdego. W inny sposób objawi się tobie, w inny sposób objawi się mnie, w inny sposób ja doświadczę Jego miłości, a w inny sposób doświadczysz jej ty. Trwajmy w miłości, bo, bo kto, kto trwa w miłości, przynosi owoc. I myślę, że nie trzeba się też poddawać, bo, bo my z natury jesteśmy niecierpliwi i oczekujemy, że jeżeli coś z siebie damy, to to przyniesie natychmiastowy efekt, że te owoce będą olbrzymie i to już i zaraz. A może być też tak, że ten owoc, który siejesz dziś, to ziarno, które dajesz z siebie, przyniesie owoc dopiero za wiele lat. Może ty nawet o tym się nie dowiesz, może ty tego nawet nie zobaczysz, a owoc, który dałeś, może przynieść kolejny, jeszcze bardziej obfity owoc. Może to, co zrobiłeś dzisiaj ty, będzie miało stukrotny plon za jakieś kilka lat albo kilkadziesiąt. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Amen.